Spółdzielnia Mieszkaniowa Wspólny Dom od wielu lat przeprowadza termomodernizację swoich budynków mieszkalnych. Ocieplonych zostało już siedemdziesiąt pięć procent zasobów mieszkaniowych. Niedawno zakończyły się prace na bloku przy ulicy Skłodowskiej dwadzieścia pięć. Przeprowadzono też naprawy dachów i pokryto je papą termozgrzewalną. Wymieniono także drzwi wejściowe ze stalowych na aluminiowe. Wszystkie roboty są realizowane zgodnie z przyjętym wcześniej programem termomodernizacji.
Główne nakłady oczywiście to są nakłady na termomodernizację, ona się sprawdziła, ludzie oszczędzają na cieple, zresztą sam fakt, że nie podnosimy od kilku lat zaliczkę na centralne ogrzewanie, świadczy o tym, że termomodernizacja jest wyjątkowo trafioną inwestycją w nasze budynki.
Kolejne remonty spółdzielnia zaplanowała na jesień.
Kolejne roboty, które wymagają dużych nakładów, to są roboty związane z malowaniem klatek schodowych. W tym roku ich wymalujemy około siedemdziesięciu. Następnie wymienimy do końca drzwi aluminiowe w dwóch budynkach na aluminiowe, a poza tym pozostałe roboty są roboty dekarskie związane z pokryciem dachów papą termozgrzewalną, z odnowieniem instalacji odgromowej i remontem kominów.
Zakres prac uzależniony jest oczywiście od zadłużenia lokatorów wobec spółdzielni. Im jest ono wyższe, tym mniejsze środki można przeznaczyć na inwestycje. Ostatnio jednak zadłużenie nieco spadło i wynosi około miliona złotych.
Jest to związane z tym, że każdy członek, który chce mieszkanie przekształcić w odrębną własność, no, musi spłacić wszelkie zobowiązania wobec spółdzielni, a to są między innymi zaległości czynszowe. W związku z tym one spadają. Poza tym, no, muszę tu powiedzieć, ucieszyliśmy się, ponieważ wczoraj, w dniu wczorajszym największy dłużnik, dłużnik spółdzielni, który miał największe zadłużenie, no, oddał nam mieszkanie do dyspozycji. My to oczywiście e, zaoferujemy kolejnemu członkowi z listy.
W sumie na tegoroczne remonty spółdzielnia mieszkaniowa Wspólny Dom przeznaczyła prawie dwa miliony złotych. Większość tej kwoty została już rozdysponowana.